Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Moi mili, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 8 lutego 2022 roku. Wybierzemy sobie z kart Tarota oraz kart dopowiadających kart wyroczni, ale sprawdźmy najpierw, co chcą powiedzieć karty na dzień 8 lutego 2022. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie wszystkie z wszystkimi będą rezonowały. Natomiast na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Już wyciągam, czekajcie. Ok, słuchajcie, dzień cesarzowej, więc to jest taki dzień spokoju, energetyki, ale w tym dniu powinniśmy dostawać pewne nowe twórcze myśli, powinniśmy się w tym wszystkim rozwijać, kreatywnie wchodzić. Jeżeli w tym dniu coś zaczniemy, ma to wszystko szansę powodzenia. Wdrażajmy zatem jakieś nowe plany, nowe koncepcje, bo ten dzień nam na to pozwala. Mogą być jakieś wyjazdy, bardzo ważne rzeczy będziemy załatwiać, ale wszystko z pozytywnym wydźwiękiem. Jeżeli chodzi o pracę, mamy poprawę finansową, mamy sukces, jakaś podwyżka, niektórzy otrzymają pewien bardzo ważny awans, na który zapracowali i czekali od pewnego czasu. Będzie to taki dzień z satysfakcją wykonywanej swojej pracy. Chwytamy to wszystko i czujemy po prostu spełnienie. Jeżeli chodzi o miłość, słuchajcie, mamy powodzenie, mamy satysfakcję, czujemy się szczęśliwi w tym związku, w którym jesteśmy. Jeżeli są tutaj osoby samotne, przy karcie cesarzowej mają szansę poznać no po prostu jakąś osobę, tak, z którą warto wejść po prostu w relację. To jest też dla niektórych jakieś odrodzenie się uczuć, mogą powracać jakieś wracacze, ale w normalnych partnerskiej miłości, jak bym musiała powiedzieć, to też odnowa tej miłości tutaj jest. Rada to jest taka, byśmy czerpali radość z tego, co po prostu w ogóle mamy wokół siebie, co jest dookoła nas. Chwytajmy to wszystko i cieszmy się, bo naprawdę posiadamy bardzo, bardzo wiele. Mamy dzień obfitości, mamy radości, mamy zadowolenia. Zobaczcie, jaka piękna cesarzowa tutaj jest. Cudowna kobieta, która trzyma, więc my trzymamy swoje szczęście, jesteśmy świadomi, jesteśmy piękni, mamy dzień dobrobytu, mamy dzień zadowolenia, mamy dzień obfitości, mogą rodzić się nowe pomysły, kreatywne pomysły, mogą rodzić się szanse. Jest to taki dzień namacalnego objawienia się swoich rzeczy, słuchajcie, po prostu i tutaj naprawdę może się wiele zadziać. Zobaczmy zatem, co chcą dopowiedzieć nam karty wyroczni na ten dzień dla wszystkich. Już lecimy dalej.
Słuchajcie, już Wam pokażę. Wieża. Coś jest naprawdę na rzeczy bardzo dużego i tutaj jest to w zasięgu naszej ręki. Zatem wyciągamy do tego rękę. Idziemy po to wszystko, tak? Jesteśmy zdecydowani, odbieramy swoje szczęście, łapiemy, słuchajcie, jakieś nowe rzeczy będą wchodzić do naszego życia. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj jest tak. Przy cesarzowej nowe funkcje, nowe możliwości, wybijamy się gdzieś do góry, tak? Pokazują się nowe nasze rzeczy, nowe, które pozwalają nam wejść na szczyt i być szczęśliwym, słuchajcie, tak? Praca jest dla nas kreatywna, jest taka do zdobycia. Zasiadamy na tej wieży i jesteśmy w ogóle, osiągamy tą wieżę i jesteśmy naprawdę w bardzo dobrym miejscu. Jeżeli chodzi o miłość, to jest tutaj poważny, stabilny związek z mocnymi fundamentami, słuchajcie, tak? Mamy ciepło, mamy szczęście, czujemy się spełnieni, czujemy się w relacji partnerskiej, jesteśmy zadowoleni, słuchajcie, w ogóle czujemy też pewną ochronę, więc tutaj naprawdę będzie się bardzo dobrze działo. Idźmy z tym wszystkim do przodu. Karta cesarzowej to jest naprawdę fantastyczna energia dla wszystkich, tak? Jesteśmy władczy, potrafimy zarządzać swoim czasem, potrafimy zdobywać tą naszą wieżę i idziemy po to wszystko. Jesteśmy szczęśliwi, no mamy dobrobyt i mamy zadowolenie w tym dniu. Moi kochani, no cóż, życzę Wam zatem zdobywania szczęścia i radości. Życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.